Bayern Monachium rozgrywa kolejny świetny sezon i z tej okazji pokażę wam moje przewidywania właśnie drużyny tego klubu w FIFA 22. Standardowo mam dla was wyzwanie 70 łapek w górę w ciągu godziny od dodania tego filmu, równa się z kolejnym odcinkiem już jutro, a za 100 łapek w górę pojawi się kolejny odcinek z przewidywania właśnie składów danych klubów w FIFA 22, a każdy 30 łapek pod tym filmem dodatkowy zawodnik w kolejnym odcinku. Tutaj macie standardowo pokazanych 5 ostatnich subskrybentów na moim kanale oraz wszystkie osoby, które chciały, żebym w tym odcinku pozdrowił. A jeżeli ty chcesz pojawić się w kolejnym odcinku, to zostaw suba oraz napisz w komentarzu przykładowo FIFA 22. A teraz już nie przedłużam i zapraszam was do oglądania. A pierwszym zawodnikiem w tym odcinku jest Manuel Neuer, który rozgrywa kolejny świetny sezon w swojej karierze. Wiemy, że na ten moment Niemiec jest jednym z najlepszych, jak i najlepszym bramkarzem na świecie. W tym sezonie w Bundeslidze zaliczył on 6 czystych kont oraz stracił 35 bramek. No ale wiemy, że nie zawsze czyste konta się przekładają na formę bramkarza, gdyż to także zależy, jak gra obrona. A wiemy, że Bayern w tym roku obrony jakiejś najlepszej nie ma, aczkolwiek cały czas stawia na wysoki poziom, no i według mnie Niemiec w FIFA 22 dostanie upgrade'a o 1 i wtedy jego overall będzie wynosił 90 i według mnie będzie to chyba wraz z Oblakiem najwyżej oceniona karta bramkarzy w następnej FIFA. I czas na następnego zawodnika w tym odcinku, a jest to Alphonso Davies. Wiemy, że ten piłkarz w zeszłym sezonie grał bardzo dobrze i tym właśnie tą grą zagwarantował sobie pierwszy skład właśnie z klubu z Monachium. Ten sezon strzelił on zaledwie jedną bramkę oraz zanotował dwie asysty, co nie jest jakimś wyśmienitym wynikiem, no ale wiemy, że jest to lewy obrońca, często on trzyma poziom, chociaż dużo osób mówi, że nie jest to to samo co sezon temu, ale według mnie Kanadyjczyk zasługuje na upgrade o 1 i wtedy jego overall będzie wynosił 82 overalla i karta będzie wyglądała bardzo dobrze, a co o niej sądzicie wy? Napiszcie w komentarzu. I następnym zawodnikiem w tym odcinku jest Pavard, czyli zawodnik, który zapowiadał się naprawdę bardzo dobrze, ale wiemy, że po przejściu do Bayernu nie utrzymał tak samo wysokiej formy, jak na przykład ją miał w Mundialu w Rosji, który odbywał się już, no nie patrząc, 3 lata temu, aczkolwiek no piłkarz no nie gra jakoś najgorzej oczywiście, aczkolwiek nie jest to taki rozwój, jak każdy to przewidywał i według mnie za ten sezon piłkarz nie dostanie ani upgrade'a, ani downgrade'a, jego overall zostanie taki, jaki jest, zmienią się tylko lekko statystyki, ale nie będzie to jakaś wielka zmiana, bardziej zmiana kosmetyczna, no i tak właśnie będzie wyglądała według mnie jego karta w FIFA 22. I czas teraz na Lucasa Hernandeza, piłkarz ten. Wiemy, że w Bayernie Monachium na początku gra jako środkowy obrońca, już teraz jego pozycja się troszkę zmieniła i częściej on gra jako właśnie lewy obrońca na zmianę z Davisem. No i według mnie właśnie Lucas Hernandez miał za sobą bardzo dobry sezon. Strzelił on jedną bramkę, zanotował 3 asysty, często podczas meczu miał on bardzo wysoką ocenę ogólną, jeżeli chodzi o właśnie występy podczas meczu i według mnie dostaje on upgrade o 1, zwiększy się jego pace, jego dribbling oraz podania. Myślę, że statystyki obronne zostaną na takim poziomie, jak są teraz. No i tak będzie wyglądała jego karta i według mnie w tym przypadku upgrade dla właśnie Francuza jest zasłużony. I przechodzimy teraz do Süle, który także radzi sobie w tym sezonie dosyć dobrze, często właśnie on ma swoją ocenę. Generalnie jeżeli te jego wszystkie oceny złączymy, to wychodzi aż prawie 7 za wszystkie mecze, więc jest to według mnie bardzo dobra statystyka. W tym sezonie strzelił on dwie bramki, grał on praktycznie w każdym meczu Bayernu Monachium, no jeżeli patrzymy asysty i bramki, to obrońcy nie ma co na to patrzeć, gdyż wiemy po prostu, że no obrońcy nie są od tego, tym bardziej taki obrońca jak Süle, który no Jest taki typowy czołg, jeżeli chodzi według mnie o obronę, no ale według mnie mimo to wszystko tylko zmienią się jego statystyki. Nie dostanie on ani downgrade'a, ani upgrade'a, będzie miał cały czas 84 overalla i według mnie zwiększy się jego pace, dribbling oraz podania. No i karta będzie wyglądała trochę lepiej, aczkolwiek uważam, że na upgrade'a ten piłkarz po prostu nie zasługuje. Leon Goretzka ma za sobą także bardzo dobry sezon, no jeszcze oczywiście się on nie skończył, ale grał on bardzo dobrze, w tym sezonie strzelił 7 bramek oraz zanotował 9 asyst. I teraz gra on bardziej w Bayernie jako środkowy pomocnik defensywny i według mnie jest to pełno na plus dla tego piłkarza, gdyż, jak to mówiłem, jego forma jest naprawdę bardzo dobra. No jeden według mnie z lepszych pomocników w całej Bundeslidze, jaki można powiedzieć na świecie. I według mnie Niemiec dostanie upgrade'a o 2 i wtedy jego overall będzie wynosił 86 i karta będzie wyglądała wręcz genialnie. No i chyba każdy z was się ze mną zgodzi, że no chyba każdy taką kartą chciałby zagrać. No i co mogę powiedzieć więcej, naprawdę świetny sezon w wykonaniu właśnie Niemca. Joshua Kimmich, no to jest naprawdę pomocnik defensywny, według mnie na ten moment jeden z najlepszych i najlepszy na świecie. Piłkarz w tym sezonie strzelił 4 bramki oraz zanotował 13 asyst. Jest to, nie patrząc w każdym meczu, praktycznie jeden z najwyżej ocenianych zawodników, jeżeli chodzi o ocenę ogólną na boisku. No według mnie upgrade w przypadku tego piłkarza jest bardziej niż pewny, według mnie ten upgrade będzie wynosił 1 i wtedy Kimmich będzie miał 89 overalla. Karta będzie wyglądała naprawdę bardzo dobrze i myślę, że to będzie taki, można powiedzieć, nowy Kante w FIFA, gdyż no statystyki są bardzo zbliżone właśnie do Francuza i naprawdę świetne statystyki ten piłkarz robi. No i tak samo jak w przypadku Goretzki, no upgrade jest w przypadku tego piłkarza w 100% pewny. Thomas Müller naprawdę, czyli według mnie jeden z najbardziej niedocenianych piłkarzy na świecie, rozgrywa kolejny wyśmienity sezon właśnie w klubie z Monachium. Według mnie piłkarz ten dostanie upgrade'a o 2 podczas następnej FIFA, czyli FIFA 22. W tym sezonie strzelił on 13 bramek oraz zanotował 17 asyst i nie patrząc, te statystyki się na pewno jeszcze zwiększą, więc co według mnie no tutaj upgrade jest, jak to mówiłem, pewny, no świetne liczby robi ten po prostu piłkarz. No i miejmy nadzieję, że więcej osób właśnie w tego piłkarza uwierzy, gdyż no według mnie są bardzo niedoceniane. No i jak to jeszcze raz powtórzę, upgrade jest w 100% dla Niemca pewny. Następnym zawodnikiem jest Coman, który rozgrywa także dobry sezon. W tym sezonie strzelił on 6 bramek oraz zanotował 13 asyst, co jest bardzo dobrym wynikiem. I według mnie Francuz zasługuje na upgrade o 1, wtedy jego karta będzie miała 85 overalla i będzie wyglądała ona naprawdę bardzo dobrze. A co wy sądzicie o takim upgrade'zie i czy według was Coman na niego zasługuje? Napiszcie w komentarzu. I następnym zawodnikiem jest Gnabry, który naprawdę także rozgrywa kolejny świetny sezon. Według mnie jest to jeden z najlepszych piłkarzy na swojej pozycji w całej Bundeslidze. Strzelił on w tym sezonie 10 bramek oraz zanotował 5 asyst, co jest bardzo dobrym wynikiem i tutaj w tym przypadku według mnie zasługuje na upgrade'a o 1 i na pewno o wiele się powinno zwiększyć jego tempo, gdyż no te 82 w ogóle nie jest adekwatne do jego prawdziwego przyspieszenia na boisku. No i tak według mnie będzie wyglądała karta Niemca w FIFA 22. Leroy Sané rozegrał swój pierwszy sezon w Bayernie Monachium i trzeba przyznać jedno, że naprawdę sezon ten w wykonaniu Niemca jest bardzo dobry. Strzelił on 8 bramek oraz zanotował 11 asyst, co jest także jak na realia Bundesligi bardzo dobrym wynikiem. Ale według mnie piłkarz ten upgrade'a i downgrade'a nie dostanie, według mnie dostanie jego overall taki jaki jest i także za bardzo jego statystyki się nie zmienią, gdyż No jednak myślę, że te 85 overall jest jak najbardziej adekwatne do jego tej formy. Myślę, że no, przynajmniej według mnie tak jest. Zobaczymy, jak zrobi EA już podczas FIFA 22, no ale według mnie piłkarz zostanie przy swojej ocenie ogólnej, czyli 85. I teraz chyba ktoś, kogo nie muszę po prostu przedstawiać. Robert Lewandowski rozgrywa genialny sezon, genialny to można powiedzieć, że nawet za mało, żeby ten sezon opisać. 42 bramki i 8 asyst w tym sezonie, co jest świetnym wynikiem. Jest on bardzo blisko pobicia rekordu Gerda Müllera. Zobaczymy, czy mu się to oczywiście uda, aczkolwiek według mnie no po prostu no nie ma innej opcji, że to się nie uda. Jest to Lewandowski, czyli no człowiek, który naprawdę ciężko pracuje i myślę, że ten rekord uda mu się pobić, nawet pomimo to, że teraz kilka meczy on straci. No ale według mnie Polak zasługuje na upgrade'a o 2 i wtedy jego overall będzie wynosił 93 overalla, a jaki według Was overall powinien mieć Lewandowski w następnej Fifie? Napiszcie w komentarzu. I na koniec mam wam do pokazania oczywiście transfer, jak zawsze w tej serii, a jest to Upamecano, który jest już potwierdzonym nowym nabytkiem Bayernu Monachium, który przejdzie do tego klubu już latem. No zobaczymy, jak piłkarz ten sobie w tym klubie poradzi. W Lipsku radzi on sobie według mnie no nawet dobrze, więc zobaczymy, co będzie w Bayernie, bo wiemy, że z Bayernu podczas lata odejdzie Boateng oraz Alaba, więc naprawdę będzie miał od razu według mnie miejsce w pierwszym składzie ten zawodnik, no ale jak to oczywiście wszystko będzie, to zobaczymy. Wielu osób twierdzi, że piłkarz ten sobie może nie poradzić w tym klubie, ale według mnie no akurat to jest taki obrońca, który no grał w tej Bundeslidze, więc nie patrząc zmieni się tylko klub w jego przypadku. I miejmy nadzieję, że utrzyma on swój poziom z Lipska albo nawet go podwyższy i Bayern będzie naprawdę obrońcę na lato. Więc ja wam dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Jeżeli tak, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę pod tym filmem oraz piszcie, jaki klub chcecie kolejny w odcinku z tej serii. Jak to mówiłem, za 100 łapek w górę pojawi się kolejny odcinek z tej serii, a każdy 30 łapek pod tym filmem dodatkowy zawodnik w kolejnym odcinku. I co, do usłyszenia niebawem w kolejnym odcinku. Cześć!